Z Ewangelii Świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wolności. Kamień od grobu został odsunięty, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa i wróciły do grobu, oznajmiły to wszystko jedenastu i wszystkim pozostałym. A były to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba. I inne z nimi opowiadały to apostołom. Lecz słowa te wydały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary. Jednakże Piotr wybrał się i pobiegł do grobu, schyliwszy się, ujrzał same tylko płótna i wrócił do siebie, dziwiąc się temu, co się stało. Dzisiaj przeżywamy największą uroczystość w roku liturgicznym, a mianowicie Niedzielę Wielkanocną Zmartwychwstania Pańskiego. Gdyby grób Chrystusa nie był pusty, chrześcijaństwo nie miałoby sensu. Gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna, daremna byłaby wiara nasza i próżne przepowiadanie, pisze święty Paweł. Wszystko sprzysięgło się, żeby nie zmartwychwstał. Śmierci żadnego z jego współczesnych nie opisano tak precyzyjnie, żadnego nie zamordowano tak starannie, zachowano też wszelkie środki ostrożności, przedsięwzięto wszystko, żeby udaremnić narodziny legendy o zmartwychwstaniu. Stąd na placu pozostała tylko historia. Najpotężniejsze państwo świata, Imperium Rzymskie, stanęło na straży tego grobu obłożonego urzędowymi pieczęciami. Stanęło na straży jego śmierci i tym samym zmartwychwstania. Wielokrotnie usiłowano robić to samo z chrześcijaństwem. Ileż to razy różni ludzie ogłaszali się zwycięzcami, nomine Christiano deleto, że wymazali imię chrześcijaństwo. Ale grób nie jest niebezpieczeństwem dla chrześcijaństwa. Bramy piekielne, to jest śmierci, nie zwyciężą go.
Najgroźniejsze od usiłowań tych, którzy chcieliby je zamknąć w grobie, są zabiegi niektórych wyznawców, jacy usiłują je umieścić w relikwiarzu, uczynić przedmiotem czci, a nie sprawą życia. Królestwo Boże chce być w nas i z nami, w domu, przy pracy, w kinie, na ulicy. Nie chce być wyzłacanym kościelnym sprzętem. Nie chce zastygnąć w choćby najczcigodniejszej, ale nieżywej formie. Stale wymyka się z ustalonego porządku tego świata. Wymagające, niekonformistyczne, ojczyzna serc nieuspokojonych ludzi i niepotakujących, jest ono ciągle podobne do kwasu, który wziąwszy niewiasta, zaczyniła z trzema miarami mąki. Z natury swojej jest chrześcijaństwo życiem, fermentem, wzrostem. Powołane zostało, by żyć z twarzą podaną naprzód. Dzisiaj u grobu Chrystusa gromadzą się ludzie z całego świata. Tylko nie stąd, nie z Palestyny, choć tutaj zaczęło się wszystko. Pielgrzymując do grobu Chrystusa, wracamy do źródeł i początków. Oglądamy ziemię, skąd wyszło chrześcijaństwo, które bardziej jest u siebie w Polsce czy w Irlandii niż tu, w ojczyźnie Jezusa w Palestynie. Kościół wyrósł z tej ziemi, ale gdzie indziej krzewie się rozrasta. Tu pozostał tylko ten grób, jak pusta lupina, niewiele, tyle, co z ziarna, jeśli umrze. Czy po setkach lat nasze kościoły w Polsce będą wśród obcych, co się nie modlą ani nie znają Ewangelii, tak jak dzisiaj grób Chrystusa w Palestynie? Tej nocy Chrystus zatriumfował, ale jaki był ten triumf? Jego świadkiem była tylko ta noc, która jedynie była godna poznać czas i godzinę zmartwychwstania. A potem zjawił się tak zwykły, że Maria Magdalena wzięła go za ogrodnika swoim bliskim. Spotkania te nie tylko nie były triumfalne, ale bywały raczej smutne, szczególnie to na drodze do Emaus. Okazało się wtedy, że nic nie zrozumieli z jego nauki uczniowie, którzy w gruncie rzeczy oczekiwali od niego polityki, nie religii, a których nauczaniu poświęcił trzy pracowite lata ci głupi i serce leniwego. A jednak do nich się zwrócił, do tych biedaków niepojętnych, steroryzowanych, zrozpaczonych. Nie pokazał się ani Piłatowi, ani Herodowi, ani wielkim kapłanom, nie ujrzeli go ich zausznicy, szpicle, fałszywi świadkowie, oprawcy, Któż inny odmówiłby sobie takiego triumfu nasycenia oczu przerażeniem swoich wrogów? Ale oni byli już nieważni, to znaczy ich nienawiść była nieważna. Niewątpliwie czegoś się dowiedzieli, przerazili się tą pogłoską, która obiegła miasto, później jednak przeszli nad nią do porządku, czuli się bezpieczni i zapewne sypiali spokojnie. Chrystus tymczasem przychodził do biednych, osaczonych, szukających, smutnych, pełnych nieśmiałej czy rozgoryczonej nadziei. I tak miało pozostać od tamtej nocy. Pisał poeta: znam wszystkich Chrystusów, co po muzeach wiszą, ale w ten wieczór, Panie, idziesz przy mnie ulicą. W Ewangeliach i dziejach apostolskich Chrystus zmartwychwstały jest właśnie kimś w drodze, bezdomnym wędrowcem, przechodniem. U kresu swej nocy i w poranek zmartwychwstania anioł powiedział niewiastom, że zdąża przed wami do Galilei. Dwaj uczniowie spotkali go na drodze do Emaus, jako kogoś, kto przybliżywszy się szedł z nimi, a gdy przybliżyli się do miasteczka, do którego szli, okazywał, jakoby dalej iść miał. Gdy go rozpoznali po łamaniu chleba, uprzytomnili sobie, czyż serce nasze nie pałało nas, gdy mówił w drodze i pisma nam wyjaśniał. I żeby nie aludować do postaw otwartych i zamkniętych, nie wspominamy już o tym, że zmartwychwstały, chcąc dotrzeć do swoich uczniów zaryglowanych z bojaźni przed Żydami, musiał przedostawać się do nich z zewnątrz, poprzez zamknięte drzwi. A wszedłszy do grobowca, ujrzałem młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w szatę białą, i zdumiały się, ale on rzekł: nie lękajcie się, szukacie Jezusa Nazareńskiego ukrzyżowanego. Powstał, nie masz go tu, oto miejsce, gdzie go położono. Ale idźcie, powiedzcie uczniom Jego i Piotrowi, że was uprzedza do Galilei, tam go ujrzycie, jako wam powiedział. Ostatnie zdanie zawiera cały sens wielkanocnego zwiastowania. Chrystus nie jest w przeszłości, nie ma go w grobie. On jest, mówi anioł, przed wami. Nie oddalacie się od Niego, ale każdą godziną, każdym dniem zbliżacie. Jego mieszkaniem jest przyszłość, tam go ujrzycie. Nie wystarczy czekać. W dwadzieścia zaledwie wieków po wniebowstąpieniu, co uczyniliśmy z oczekiwania my, chrześcijanie, którzy po Izraelu odziedziczyliśmy obowiązek podtrzymywania na ziemi zawsze żywego płomienia tęsknot ludzkości. Nadal mówimy, że czuwamy w oczekiwaniu na Pana, lecz tak naprawdę, jeśli mamy być szczerzy, musimy wyznać, że nie czekamy już na nic, pisał kiedyś Teilhard de Chardin.
Nie wystarczy czekać, trzeba iść na spotkanie Chrystusa naprzeciw paruzji, nie uchylając się, żeby jeszcze raz zacytować autora Środowiska Bożego, od uczestnictwa w dążeniach w gruncie rzeczy natury religijnej, które sprawiają, że dzisiejsi ludzie tak bardzo odczuwają ogrom świata, wielkość ducha i świętą wartość wszelkiej nowej prawdy. Jeśli pragniemy ożywić w nas tęsknotę za paruzją, za spotkaniem z Bogiem, pozwólmy jedynie, by w łączności z Chrystusem biło w nas serce ziemi, tak pisał Teilhard de Chardin. I tej nocy, kiedy we wnętrzu ziemi zaczęło znowu bić jego serce, świat przestał być pusty i stary. Ziemia, odkąd on nie uma, na niej umarł i w niej spoczął, stała się jeszcze bardziej wspólną nas wszystkich, ziemią Boga i ludzi, ojczyzną życia. Jak wtedy, tak i dziś trzeba tylko uwierzyć aniołowi mówiącemu: nie, nie smućcie się, On zmartwychwstał, wyprzedza nas, idzie przed nami, wy go ujrzycie. Na wielkie dni zmartwychwstania Pańskiego wszystkim naszym miłym radiosłuchaczom, którzy z nami się modlicie i rozważacie Słowo Boże, życzę spokojnych, zdrowych i pokornie radosnych świąt. Niech Chrystus zmartwychwstały obdarza was zdrowiem i pomyślnością, a w waszych rodzinach niech gości pokój cichy, a ciepły, jak te wielkanocne bazie. Stół świąteczny niech was wszystkich zjednoczy od nowa, a Jezus zmartwychwstały będzie jednym pośród was, który spełni życzenia, które sobie składacie. Oto dzień, który dał nam Pan, radujmy się z Nim i weselmy. Alleluja.